Cześć, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony CDX, a to jest wasza ulubiona seria, czyli najlepsze stanowiska, w której to podejmujemy właśnie wasze, czyli stanowiska widzów z naszej grupki na Facebooku, do której linka znajdziecie w opisie, poddajemy lekkiej analizie krytycznej i co najważniejsze, pozwalamy nacieszyć oko. Na dzisiejszy odcinek mam przygotowany naprawdę świetne setupy, więc zapraszam was serdecznie do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, ponieważ miejsce pierwsze i drugie myślę, że rozwalą wam głowę. No i za chwilę zaczniemy sobie odcinek, tymczasem pora na sponsora dzisiejszego odcinka, czyli Raid Shadow Legends. Raid jest grą MMORPG z turowym systemem walki, którą pokochało ponad 70 milionów graczy w aż 195 krajach. Gierka jest naprawdę rozbudowana, bo mamy w niej dostęp do ponad 500 postaci, z których każdą możemy dostosować pod swój styl gry i ulepszyć za pomocą kilkuset artefaktów. Potem z tych postaci możemy tworzyć drużyny, podbijać nimi dungeony, toczyć bitwy w trybie kampanii i oczywiście toczyć bitwy PvP. Shadow Legends możecie pobrać na telefon albo na PC-ta, używając mojego specjalnego linku, który macie dostępny w opisie. Gierka już od pierwszych minut cieszy oko niesamowitą jak na urządzenia mobilne grafiką i licznymi animowanymi wstawkami fabularnymi. Moim ulubionym czempionem jest zdecydowanie Galek, czyli można powiedzieć jedna z głównych twarzy gry. Jest on zdecydowanie mega dobry w walce wręcz i w zasadzie większość srebra pakuje w upgrade'owanie go teraz. Dodatkowo w tym miesiącu Raid otrzymał potężną paczkę nowych eventów na rozpoczęcie lata, razem z całą masą nowego kontentu. No i jak zawsze do gry dołączył tuzin nowych bohaterów i każdy z nich wygląda absolutnie odjazdowo. Mamy też nową rotację na Doom Towerze, na którą mam nadzieję, że się załapię i skończę ją w tym miesiącu. Oby nowe czempiony mi w tym pomogły. Jeżeli chcecie zagrać w Raid, to polecam się śpieszyć, gdyż tylko przez ograniczony czas każda osoba, która zarejestruje się z mojego linku, dostanie nie tylko 200 tysięcy sztuk srebra, czyli no całą masę tak naprawdę, ale też specjalnego nowego bohatera o nazwie Honoru, Bóg Honor Ojczyzna, wiecie o co chodzi, dodatkowego expa, odnowienie energii i sharda, który pozwala wam przyzywać nowych bohaterów. Wszystkie te rzeczy będą czekać na was w tym tutaj miejscu, także polecam sobie odebrać. Wszystko, co musicie zrobić, to tylko zeskanowanie kodu QR, który wyświetla wam się teraz na ekranie, bądź kliknięcie linku w opisie. Jak już zainstalujecie grę, możecie znaleźć mnie pod nickiem CDXTokox, a jeżeli będziecie wystarczająco szybcy, możecie nawet dołączyć do mojego klanu. No ale dobrze, wracając moi drodzy do dzisiejszego odcinka, na dzisiejszym miejscu piątym mamy naprawdę przyjemne wizualnie i też jeżeli chodzi o specyfikację, jak się zaraz dowiecie, stanowisko Bruno Broczkowskiego. Mamy tutaj m.in. Apexa 7 TKL od SteelSeriesa, jeżeli chodzi o klawiaturę na switchach czerwonych z keycapami padding od SPC, które <laughs> ostatnio zauważyłem, że w Polsce są mega popularne. Potem mamy myszkę Logitech G Pro Wireless oraz mikrofon SPC Gear SM900, również bardzo popularny ostatnio model, zresztą zupełnie się temu nie dziwię. Potem jeżeli chodzi o słuchawki, są to Logitech G733 i podkładka M12 Max i oczywiście od Genesisa. Bardzo ładnie to wygląda, jeżeli chodzi o peryferię, no trzeba zdecydowanie przyznać, aczkolwiek myślę, że równie bardzo interesuje Was komputer oraz monitory. Zaczniemy może sobie od tego pierwszego. Mamy w komputerze m.in. 1660 od MSI, czyli bardzo przyjemny model karty graficznej, szczególnie do grania w średnio i bardzo wymagające gry. Potem i7 8700K, jeżeli chodzi o procka. No jak najbardziej myślę, że powiedzenie o nim akceptowalne to jak nic nie powiedzenie. No i kończąc już 16 GB pamięci RAM. Niestety albo stety komputer jest to absolutnie gotowiec z pewnego polskiego sklepu z artykułami technologicznymi, aczkolwiek za niedługo będzie przez kolegę zmieniany. Moim zdaniem stanowisko prezentuje się całkiem nieźle, oprócz tego, że monitory nie są zbyt dobrze ze sobą spasowane i jeden z nich znajduje się zdecydowanie za nisko, wygląda, jakby w ogóle nie miał podstawki, nie wiem, czy to prawda, zaraz spróbuję się dopatrzeć, nie, on jest po prostu bardzo nisko podwieszony, nie wiedzieć czemu. No zdecydowanie radziłbym dać go wyżej i zrównać jego dolną ramkę z dolną ramką drugiego monitora, aczkolwiek poza tym naprawdę myślę, że stanowisko prezentuje się świetnie, nie widać praktycznie żadnych kabli, chociaż oczywiście za biurkiem i za komputerem widzę, że jest tam lekka plątanina, która nie jest oczywiście na pierwszy rzut oka widoczna, aczkolwiek po prostu przywiązuję uwagę do takich rzeczy, no i o tym otwarcie powiem. Myślę jednak, że stanowisko zdecydowanie powinno znaleźć się co najmniej na dzisiejszym miejscu piątym, także gratulacje dla Bruna i przechodzimy sobie dalej do miejsca czwartego, który należy dzisiaj do Guga.pe. Nie mam pojęcia, jak to przeczytać, także przepraszam, jeżeli tutaj się pomyliłem. I jest zdecydowanie nietypowe, ponieważ zostało w całości zbudowane w bursie, które, jeżeli nie wiecie, jest takim akademikiem dla szkół średnich, co zdecydowanie zwiększa, można powiedzieć, poziom trudności, jeżeli chodzi o budowę setupu, ponieważ wiadomo, w bursach nie można za bardzo wielu modyfikacji do pomieszczeń robić, no i zdecydowanie ciężko jest tam na przykład przyczepić LEDy do ściany, zmienić krzesło, telewizor i tak dalej, jak tutaj autor stanowiska stara się nam przekazać, więc postaram się mieć na to też dodatkowy wzgląd, ale myślę, że stanowisko nawet tego nie potrzebuje, ponieważ jest absolutnie odjechane. Zaczynając może od monitorów od lewej strony, po pierwsze mamy tutaj Hyundai'a 24 cale 1080p, nie wiedziałem, że Hyundai produkuje monitory, ale człowiek codziennie się czegoś uczy. Następnie może już trochę bardziej mainstreamowych, jeżeli chodzi o peryferia komputerowe marek, mamy Samsunga S27 R7 50QEU, kolejna super długa nazwa i oczywiście przyzwyczajajcie się do długich nazw, ponieważ kolejny monitor ustawiony w pivocie to Iiyama XB2483 HSU. Oczywiście 24 cale, bardzo fajnie, że znalazło się tutaj również miejsce na pionowy monitor. Potem obok tego monitora znajduje się komputer w bardzo ładnie podświetlonej obudowie z customowymi przedłużkami do kabli, za co oczywiście zawsze będę propsował. I mamy tutaj takie podzespoły jak przemalowany GTX 970 z wymienionymi termopadami, pastą i wentylatorami. No tutaj zdecydowanie fajnie, że taka modyfikacja zaszła, chociaż no karta już troszeczkę leciwa, to jednak absolutnie na nią nie narzekam, a wręcz propsuję za nią. Potem mamy i3 10100F, jeżeli chodzi o procesor, oraz obudowę Silent UPC Ventum VT4V Evo TG RGB White, ale długa nazwa, z dwoma dodatkowymi wentylatorami 140 mm na górze. Potem jeżeli chodzi o cooler do procesora, mamy tu SPC Fortisa trójkę. Niestety nie było tutaj miejsca zbytnio na nic innego, a szkoda. No i jeżeli chodzi o pamięć RAM, są to 4 kości po 4 GB od Cruciala po 2400 MHz każda. Bardzo przyjemnie, trzeba przyznać, to wygląda, jeżeli chodzi o komputer, pomimo tego, że nie prezentuje on jakiejś super topowej wydajności, to absolutnie myślę, że ja się bardzo uśmiecham patrząc na to wszystko. Jeżeli chodzi o klawiaturę, mamy tutaj SK64S na redach, Looped i Filmed, staby po Holmodzie, cokolwiek to znaczy, przepraszam, muszę się bardzo douczyć, jeżeli chodzi o customowo robione klawiatury, bo to jest zdecydowanie mega ciekawy temat, a ja przyznam szczerze, że aż tak bardzo w tym niestety nie siedzę jeszcze. Następnie mamy mikrofon Maono M-Kit XLR, Oraz oczywiście Krakeny Kitty Edition, czyli te same słuchawki, których używa Yoshi i te same słuchawki, których ja nie cierpię, także przemilczmy je i przejdźmy do ogółu całokształtu, można powiedzieć, stanowiska, ponieważ jest moim zdaniem naprawdę śliczny, szczególnie jeżeli patrzymy na to, że jest ono budowane w bursie z dwóch osobnych stołów, nawet z tego co widzę po tej linii przechodzącej przez środek biurka, także bardzo ciekawie to wygląda. I jeszcze jeden props na koniec przedstawienia tego stanowiska, zdecydowanie za podkładkę pod mysz i klawiaturę, która absolutnie świetnie wygląda, pewnie jest kupiona na jakimś AliExpress za grosze, a absolutnie spełnia swoją rolę, myślę, że na 200%. Następnie, moi drodzy, przechodząc do miejsca trzeciego, Michał, lat 15, kompletuje swój setup od 3 lat. Jak sam pisze, wszystko sam montował i większość kupił z własnych pieniędzy, za to zdecydowanie należy się tutaj bardzo duży plusik. No i może zaczniemy sobie tym razem od komputera, bo jest naprawdę potężny. Mamy tutaj m.in. RTX 3070 Strix Gaming OC od Asusa, następnie i5 9600KF, jeżeli chodzi o procesor, i tutaj ona będzie już niedługo wymieniana. Mamy też płytę główną MSI Z370 MPG Gaming Edge AC, cooler do procesora NZXT Kraken X52 V2, oczywiście sztandarowe chłodzenie AIO od NZXT, bardzo przyjemne moim zdaniem, sam używam troszeczkę wyższego modelu i bardzo sobie go chwalę. No i idąc dalej, jeżeli chodzi o komputer, 16 GB pamięci RAM od Kingstona, troszkę mało, ale mam nadzieję, że koledze tutaj wystarcza, i dwa SSD-ki po 1 TB na NVMe od Adata XPG, jeżeli chodzi o pamięć komputera na przechowywanie danych. Tutaj mała ciekawostka, w komputerze mamy aż 9 wentylatorów LEDowych, Silentium PC Corona HP Evo RGB. Mam nadzieję, że nie dostanę demonetyzacji za to słowo. No i powiem szczerze, wygląda to bardzo ciekawie, ale to jeszcze nie koniec, jeżeli chodzi o to stanowisko, ponieważ mamy tutaj drugi komputer z równie potężnymi podzespołami, m.in. 2060 Ventus GP i piątką 9600 KF, chłodzeniem Be Quiet Pure Rock 2 w kolorze srebrnym. Bardzo ciekawie to wygląda, szczerze mówiąc nie zauważyłem na początku nawet tego drugiego komputera i zdecydowanie podnosi on końcową ocenę stanowiska. Chciałem powiedzieć, że zdecydowanie myślę, że uda się ustawić je ex aequo z miejscem drugim, jeżeli nawet jest pierwszym. Także przejdziemy sobie teraz do peryferiów, bo również myślę, że nie zwalniamy tempa w nich i myślę, że zdecydowanie należy im się dużo miłości. Zaczynając może od myszki, mamy tutaj G502 od Logitecha oraz SPC Lix Plus, czyli dwie świetne myszki, których sam w przeszłości w wielu swoich setupach używałem. Następnie jeżeli chodzi o mikrofon, jest to Shure MV7, bardzo dobry wybór, jeżeli chodzi o urządzenie zbierające dźwięk, na ramieniu PSA1. No i idąc dalej do monitorów, jest to po pierwsze Acer KG1 240 Hz, po drugie Acer Nitro VG240 YBX oraz trzeci monitor to Dell 60 Hz. Bogu dzięki, że kolega nie podał nazwy. Myślę, że szczerze mówiąc dawno nie widziałem tak nietypowego stanowiska, bo jest ono rozbite na trzy monitory i dwa komputery, co się rzadko zdarza. Spójrzcie proszę na te wentylatory od Silentium PC w głównym komputerze, które wyglądają absolutnie kosmicznie i to wygląda dosłownie, jakby miało zaraz odlecieć w jakimś nieznanym kierunku. Bardzo dobrze wyglądają te komputery, myślę, że zdecydowanie wystają poziomem poza resztę stanowiska. Troszkę mniejszy props myślę, że za kable, które no nie wyglądają dobrze, ale przynajmniej kolega pokazał dokładnie, jak wyglądają, co już jest pierwszym krokiem do tego, żeby jakoś zmienić albo poukładać, pospinać cokolwiek. Aczkolwiek myślę, że setup absolutnie na najwyższym poziomie, za który jeszcze wielokrotnie będę kolegę propsował.
Graty Pepe. Tymczasem lecimy do dzisiejszego miejsca drugiego. A na dwójeczce mamy naprawdę przyjemne stanowisko Michaela, czyli 35-letniego fana technologii i elektroniki, który wychowywał się na Pentiumach 1 i 2 oraz AMD K6. Całkiem duże doświadczenie, jeżeli nie powiedzieć ogromne, jeżeli chodzi o komputery, i z przyjemnością przedstawię Wam jego setup. Może zacznijmy od monitora. Jest to pojedynczy monitor HP Omen 27i Gaming, 1440p, 165 Hz, 16:9, 1 milisekunda czasu reakcji, no świetna jednostka, jeżeli chodzi o monitor. No i idąc dalej do specyfikacji zestawu, mamy po pierwsze Ryzena 5 5600X, jeżeli chodzi o procka, zamkniętego w AR7X od Silentium PC oraz położonego na płycie głównej MSI MPG B550 Gaming Plus. Jeżeli chodzi o kartę graficzną, jest to RTX 3070 8 GB od Palita i mamy tutaj również 32 GB pamięci operacyjnej od Kingstona taktowanej 3200 MHz. Powiem szczerze, komputer absolutnie z najwyższej półki, nie dość, że z procesorem chłodzonym cieczą, to jeszcze z całkiem dużą ilością pamięci nadane w postaci dwóch dysków, jeden od Adaty, drugi od Samsunga, oba na PCI Express. Pięknie to absolutnie wygląda. No i jeżeli chodzi o peryferię, mamy tu mysz bezprzewodową HP Omen Photon, podkładkę HP Omen Outpost ładującą myszkę, bardzo fajna sprawa zdecydowanie, słuchawki HP Omen Mindframe z funkcją chłodzenia uszu, co jest bardzo dziwne, aczkolwiek jeżeli kolega tego używa, no to nie mam tutaj żadnego problemu. No i kończąc, klawiatura wyjątkowo nie HP Omen, bo Corsair K70 Rapid Fire Mark II na Cherry MX Low Profile Speedach. No i bardzo ciekawie moim zdaniem się to prezentuje, jeżeli chodzi zarówno o peryferia, jak i podzespoły tworzące tutaj komputer. Powiem szczerze, że jest to jeden z lepszych komputerów, jakie widziałem do tej pory w ostatnich sezonach tej serii. No i chciałbym zdecydowanie spropsować. Nie mam pojęcia, czemu stanowisko zrobiło tylko 30 reakcji. Widocznie Facebook bardzo mocno musiał go nie lubić. Ode mnie zdecydowanie superka tutaj leci. Tymczasem przechodzimy do długo wyczekiwanego miejsca pierwszego. Bartek Adamczyk prezentuje nam swoje naprawdę bardzo ładne i budowane bardzo dużo czasu, bo aż 4 lata stanowisko, które służy głównie do elekcji, ale w międzyczasie też grania w gry i kolega ma nadzieję, że niedługo do streamowania i nagrywania filmików na YouTubie. Jak widzicie, z prawej strony na ścianie nie ma LEDów, ponieważ akurat popsuły się przed robieniem zdjęcia, kolega nie chciał już dłużej czekać z wrzuceniem stanowiska, a tymczasem przejdziemy, myślę sobie, do peryferiów na tym właśnie setupie. Zaczynając może od monitora, jest to Samsung Odyssey G5 27 cali, jeżeli chodzi o główną jednostkę, oraz również Samsung C27 F390F HRX Curved 27 cali, jeżeli chodzi o monitor drugi. Nad nimi znajduje się pięknie wyeksponowany komputer, m.in. z RTX 2060 i 7 9700K i NZXT Krakenem X63, jeżeli chodzi o specyfikację. I to wszystko pięknie zamknięte w bardzo popularnej ostatnio obudowie Be Quiet Pure Base 600. Myślę, że świetnie się to prezentuje na tej półce na środku pokoju. Kable również mamy całkiem dobrze pozarządzane, także nic tylko chwalić kolegę. Tak samo jak zdecydowanie należy go chwalić za pięknie podwieszone monitory. I jeżeli chodzi o resztę peryferiów, mamy tutaj myszkę Rival 600 od C-Seriesa, klawiaturkę Razer Black Widow X Chroma oraz mikrofon SPC Gear SM950. Moim zdaniem setup to absolutnie świetna sprawa, szczególnie że LEDy na ścianie dosłownie pięknie to wszystko podświetlają i widzę, że ktoś tutaj oglądał pewien szczególny poradnik na YouTube, jeżeli mogę tak powiedzieć. Zdecydowanie gratuluję, Bartek, bo stanowisko pracy naprawdę piękne i myślę, że skończymy sobie na tym dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to przypominam jeszcze raz o łapce w górę i subskrypcji na kanale. Mówię do Was Cezary Dominiak, trzymajcie się ciepło, cześć!